Siemano! Dziś pokażę wam, jak zrobić mega trampolinę. Potrzebne będą nam te rzeczy, które układamy w ten sposób, żeby utworzyły nam taki kwadracik pod nimi. Oczywiście możemy podłączyć to w swój sposób, podłączamy je, te tory i układamy tory tak, żeby utworzyły tak jakby zegar. Po czym wychodzimy i kładziemy sobie, ile chcemy wózków. Ostrożnie, żeby ich nie dotknąć, bo wtedy cały mechanizm nam wybuchnie. Wchodzimy do środka, ruszając wuzek. I po czym jeden, widzicie, nie spadniemy jak zwykle w to samo miejsce, ale cztery wózeczki, jeden po każdej stronie wywala nas na 20 kratek. Na razie, cześć.